Drodzy Państwo, żaden piłkarski kibic nie przechodzi obojętnie obok kolejnej okazji, aby zaaplikować sobie dawkę piłkarskich emocji. A dzisiaj takie nas czekają, jestem o tym święcie przekonany. Czas na wielki show, niech się zacznie. Która z ekip będzie dziś miała powody do dumy? Drodzy Państwo, serdecznie witamy z Mediolanu i zapraszamy do wspólnego oglądania tego, miejmy nadzieję, emocjonującego meczu na San Siro. Dzisiejszy mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wreszcie się doczekaliśmy, proszę Państwa. Wracają najlepsze euro. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. Ledwo nam się mecz zaczął, a już mamy żółtą kartkę. A to, Jacku, zwiastuje problem dla tego zawodnika i dla całej drużyny.
No nie da się ukryć, bo on będzie teraz w sytuacji sapera. Pierwszy poważniejszy błąd oznacza eliminację.
Marquinhos. Chcieli zaskoczyć rywala tym zagraniem, ale obrońcy byli na posterunku. Świetna interwencja. Piłka przekroczyła linię boczną. Out. Teraz Loftus-Cheek. Leon przy piłce. Teraz Theo Hernandez. Przyjmuje Loftus-Cheek. Rafael Leão z piłką. Czy wykorzysta tę okazję? Ależ to zblokował. Odbita piłka, nie ma bramki. Ten zespół jest naszpikowany gwiazdami. Jednak myślę, że wszyscy zwracają szczególnie uwagę na jedno nazwisko. Rafael Leão. To wyróżniająca się postać.
Fantastycznie operuje piłką, praktycznie nie daje jej sobie odebrać. To też spodziewajmy się wielu dryblingów i rajdów rozrywających szyki obronne przeciwnika. Można przewidzieć, którędy pójdzie większość ich akcji zaczepnych, ale przewidzieć, a zapobiec, to już zupełnie coś innego.
Dembele adresatem zagrania. Do Lucasa Hernandeza. Niebezpiecznie, ale we wszystko wmieszał się obrońca. Loftus-Cheek. Teraz Theo Hernandez. Czy ten atak Milanu zakończy się powodzeniem? Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem. Dembele. No, można było to rozwiązać lepiej. Vitinha. Mbappé. Kylian Mbappé. Udany odbiór, ale piłka wylądowała na aucie. PSG gra dalej. Sędzia zastosował korzyść. Świetna teraz gra we własnym polu karnym. Skriniar. Zaire Emery. Udało mu się ograć obronę. Do Hakimiego. Mbappé z piłką. Uwaga, będą prowadzić! Tylko słupek, ale akcja trwa. Nic z tej akcji jednak nie będzie. Simon Kjaer. Theo Hernandez. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Achraf Hakimi. Wciąż mamy remis, a oni cierpliwie szukają okazji. Niestety traci piłkę. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Obrońcy nie bardzo kwapią się z powrotem. Krunić z piłką. Nie dopuścił do strzału, ale wciąż jest groźnie. Teraz bardzo ciekawa centra na dalszy słupek. Co za błąd teraz! Stracił piłkę. Jak teraz rozegrają akcję? Może być zaraz groźnie. Piłka do Pulisica. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać.
Wjeżdża jak w masło. Decyduje się na strzał. Blokuje uderzenie. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Ousmane Dembele. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Znajduje tam Kyliana Mbappé. Koniec pierwszej połowy na San Siro, a my zapraszamy za kwadrans. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Tu nie ma wątpliwości, było przewinienie. Rzut wolny. Nic z tego, świetny refleks. I piłka poza boiskiem, korner po tym wybiciu.
Wreszcie jakaś sposobność, może obejmą prowadzenie. Kibice mocno w to wierzą. Zresztą proszę posłuchać.
Teraz z rogu na 11 metr. I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Rachityczny był ten strzał. Nie zmusił bramkarza do wysiłku.
I teraz dobra okazja do kontry. Świetna okazja, trafi! Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Wznawiają grę, a w głowach pewnie kotłuje się wiele myśli. Teraz nie zostało już wiele czasu na wyrównanie.
Rafael Leao. No i po ataku, dobra interwencja. I piłkę ma Ousmane Dembele. Brawo, ratuje tym blokiem drużynę. Jak rozegrają ten stały fragment gry zawodnicy PSG? We współczesnej piłce rzuty rożne to potężna broń. Szansa na podwojenie prowadzenia. PSG gra dalej. Sędzia zastosował korzyść. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Theo Hernandez. Podanie do Tomoriego. Uwaga, strata może tu być kosztowna. Davide Calabria. Olivier Giroud. No cóż, nie musiał się w ogóle wysilać przy tym odbiorze. Podał do Lucasa Hernandeza. Co teraz? Decyduje się zejść do środka. Dobrze teraz zatrzymał strzał. I bardzo dobra interwencja bramkarza. Pewny chwyt. Świetnie się teraz zastawia. Widać, że umie to robić.
Sostituzione per il Milan.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany.
Con il numero 11 Christian Pulisic. In campo con il numero 21 Samuel Chukwueze.
Fikayo Tomori. Theo przy piłce. Centruje w pole karne. Ma do kogo. Loftus-Cheek. Teraz Rafael Leão. I teraz piłkę ma PSG. Mogą teraz skontrować.
Il signor Alessio Palazzo è pregato di recarsi con urgenza alla biglietteria dello stadio.
Mają dobre opcje. Znajduje tam Kyliana Mbappé.
Grazie.
Lucas Hernandez. Ładny dribbling. Zawodnik idzie dalej. Rzut rożny. Wygląda na to, że piłkarze PSG nie zamierzają koncentrować się tylko na obronie wyniku.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Pierwszorzędny strzał głową. To powinien być gol.
Zwykle po takich uderzeniach raczej nie ma co zbierać, ale tutaj mamy skuteczną interwencję.
Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Theo Hernandez. Loftus-Cheek. Calabria. Każdy zdobyty metr jest na wagę złota. Trzeba odrobić straty. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Hakimi. Dembele dostaje piłkę. Odzyskana piłka. Zobaczmy, co dalej. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. I teraz centra w pole karne. A teraz trzeba przyznać, świetna obrona.
Zwłaszcza w takim momencie gry. Na zegarze zostało już niewiele czasu na zmianę wyniku.
Il numero 32 Tommaso Pobega. Perfezione il cambio il tecnico del Paris Saint-Germain. Termina qui la partita con il numero 21 Lucas Hernandez.
Pole karne, głęboko teraz. Nic z tego, oddalają teraz zagrożenie.
Dentro con il numero 3 Presnel Kimpembe.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. Davide Calabria.
Znacznie korzystniej wyglądał zespół Milanu w trakcie ostatniego kwadransa. Choć wciąż przegrywają, a czas działa na ich niekorzyść, nie załamują się, szukają tego wyrównania. To oni częściej byli przy piłce i stwarzali sobie sytuację.
Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Jednobramkowe prowadzenie w końcówce bardzo łatwo stracić. Mają rzut rożny, postarają się więc zwiększyć przewagę nad rywalem. Vitinha. Skriniar. Fabian Ruiz. Przesuwa się z piłką bliżej bramki.
Znajduje tam Kyliana Mbappé. Może pogrzebać rywali! Koniec meczu. Udany start rozgrywek. Zwycięstwo w pierwszym meczu powinno zbudować ich pewność siebie.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekty.
Muszę przyznać, że bardzo podobał mi się dzisiejszy występ Randala Kolo Muaniego. Zaprezentował się naprawdę solidnie.
Tomku, to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której objęli prowadzenie.